Najpierw minutą ciszy uczczono pamięć tych, którzy walczyli i zginęli w walce o wolność. Następnie starosta lubiński Adam Merda wręczył szesnastu osobom Nagrodę Pamięci Ofiar Zbrodni Lubińskiej, której był pomysłodawcą i fundatorem. Otrzymali ją między innymi Stanisław Śnieg, współtwórca Lubińskiej Solidarności, Anna Słowikowska czy ksiądz prałat Wiesław Migdał.
Taki koncert pozostawia niezatarty ślad i zobowiązuje do jakiejś refleksji. Oni tego nie przeżyli i oby nigdy nie musieli przeżywać takiej tragedii, ale powinni historię znać i pamiętać o tych, którzy rzeczywiście oddali niewinny sposób życie, tylko dlatego, że w sposób pokojowy manifestowali przeciw stanowi wojennemu.
Takie dni yy, pamięta się szczególnie, a zwłaszcza wtedy, jeżeli się brało w nich jeszcze udział. Było się uczestnikiem tych yy, dni tragicznych yy, dla mieszkańców Lubina, tragicznych yy, dla wielu, wielu rodzin. I zawsze o tym wspominamy, bo ja uważam jedną zasadę. Pierwszym nauczycielem to jest zawsze rodzic. My mówimy, że szkoła powinna uczyć. Tak, szkoła ma uczyć, ale tak naprawdę to rodzic kształtuje przyszłe swoje pokolenie.
Przed publicznością wystąpili Olga Bołądź, Paulina Walendziak, Krzysztof Iwaneczko i Anna Witczak. Solistom towarzyszył chór Politechniki Wrocławskiej oraz Orkiestra Filharmoników Dolnośląskich.
To wspaniale, że takie rzeczy się odbywają, jak dzisiejszy koncert ku czci y, ofiar i poległych. Ja sama występuję na co dzień w serialu Czas Honoru, który przybliża nam odrobinę historię. No mam nadzieję, że to jest taki zaczątek rozmowy, która potem jak gdyby w, we własnym domu dzieci będą mogły rozmawiać z rodzicami na temat historii, co się wydarzyło i one będą, będą tego ciekawe. Być może lekcja historii tego tak nie przybliża, jak telewizja, która wiadomo w jakiś mocniejszy sposób oddziaływuje na, na młodzież, więc no mam nadzieję, że, że takie koncerty mają, mają taki sens.
Zebrani mieli okazję wysłuchać kilku utworów pochodzących z serialu Czas Honoru, z poprzednich sezonów i z najnowszej serii. Gościem koncertu i jednocześnie autorem muzyki do sześciu sezonów serialu jest kompozytor Bartosz Chajdecki. Za muzykę do Czasu Honoru został on nominowany do Nagrody Międzynarodowego Stowarzyszenia Krytyków Muzyki Filmowej za najlepszą muzykę do serialu telewizyjnego.
Na pewno składa się na to sama tematyka, serce, które ludzie wkładają, jeśli chodzi o historię. Też właśnie zainteresowani ludzie historią przychodzą na, na tego typu wydarzenia. To jest wyjątkowa okazja faktycznie. Ona przyciągnęła trochę starszą publiczność, ale tak naprawdę Czas Honoru i, i w związku z tym muzyka do tego serialu także przyciąga głównie młodych ludzi. Także zazwyczaj na koncertach masz, mamy właśnie młodych, młodych ludzi, dwudziesto-dwudziestopięcioletnich. No i to oni się interesują tym i, i, i taką publiczność przyciąga ten serial.
Kino Muza w Lubinie poleca premierę najnowszego filmu Woody Allena Magia w blasku księżyca. Tym razem przeniesiemy się do słonecznej Francji, a w rolach głównych zobaczymy Emmę Stone i Colina Firtha. Zapraszamy w dniach od dwudziestego drugiego sierpnia do czwartego września. Bilety w cenie piętnaście złotych ulgowej, siedemnaście złotych normalnej przez cały tydzień. Internetowa rezerwacja biletów na w w w kropka c k muza kropka e u.
The roof opens up. You can see the universe. It's menacing.
You find that menacing? I'd say it was pretty romantic.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek dwadzieścia osiem, telefon siedemdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Szczegóły na m p o kropka lubin kropka p l.